Okej.
Cześć, witajcie, z tej strony Pionek, a dzisiaj jest ze mną.
Okay. Mardo.
No i będziemy sobie...
Cześć wszystkim.
<laughs> Dobra, i będziemy dzisiaj grać oczywiście na dodatku Armored Kill. Jaka to jest mapka? Eee, góry <laughs> Elburs.
E, góry El, Elbozur. No, jakieś tam.
No, e Elburs. I o ogółem dodatki mi się bardzo podobają, chociaż yy, przesadna jest kanonierka latająca w powietrzu, czy tam, jak się ona się nazywa, gunship?
No, po angielsku gunship, po polsku kanonierka.
A miało być A C sto trzydzieści, o ile się nie mylę.
No, ja bym był bardziej za tą opcją, bo jest taka unikalna, jakby to można było powiedzieć.
Ale mi raz tam mówił, że miało być, tylko że y, tradycyjnie y, Call of Duty się doczepiło, że oni mają tako...
Aha, że... No, no, no to. No to niech będzie.
I wiesz, no, <laughs> wiesz, mar... A, Rasta tam wiele rzeczy uczy.
Tak. Jak wejść na Zibie na dach.
<laughs> No to, to też. Dobra. Mm, przełączymy sobie U M P. Ojejku, namierzony jesteś, kolego. A, ojejku, jejku, jejku. O Jezu, czemu jestem taki słaby w tą grę?
Dobra, tam idę. Kiedyś słabo odrodziłem trochę.
No,
Na respie naszym, tu żadnego pojazdu nie ma.
no, ogarniają trochę, można powiedzieć. Ale jesteśmy w końcu w atakujących, to prędzej czy później i tak wygramy.
Tak, bo mamy oczywiście super kanoniereczkę.
<laughs> To też. Aha, no niepotrzebnie wyszedłem z niej.
A teraz idę sprzedać noża partnerowi tutaj. Pozdrawiam L T Dark Eyes.
Aha, też mu wbiłeś? Ja już mu dwa razy wbiłem.
Tak.
No.
No to chłopak zaraz wyjdzie.
<laughs> Znaczy, nie w tym meczu, wcześniej mu tam wbiłem. Jeszcze. Aha, tam są punkty, w przeciwną stronę.
<laughs> Tak jak Pilar, jak mu zabierzesz y, Tunguska.
<laughs> No, dobra. Lecimy. O Jezu.
A ogólnie która mapa ci się najbardziej podoba?
Ta pustynia coś tam.
Tak ja z...
O, sorry. Sorry.
Ach, like a boss, nie wbiłem kosy. Nie, i tak bym nie wbił, bo się odwrócił, tam uciekł mi.
Aha. To przynajmniej, że ci nie, nie zabrałem.
Teraz szturmujemy i defendujemy B, bo jest kurde uzbrojone. Like a boss.
Tak, i trzeba to defensować, żeby nie rozbroili. O Boże. Coś czuję, że to będzie bardzo szybka wygrana.
No w sumie to nie mają... Tak.
Nie wiem, czemu mam takie przeczucia. Da hell, strzela we mnie.
Aha, to do tej ulubionej mapy, nie? To ja tak po tych trailerach to najbardziej się zraziłem, taki... Nie byłem przekonany do tej mapy ten. Do mapy Pancerna Tarcza, a ogólnie teraz chyba mi się najbardziej podoba, nie?
Pancerna tarcza. A, też jest spoko. Jeśli już bym miał wy wybierać, to naj, najgo-, naj, najgorszą mapę to chyba te góry właśnie.
No, taka fajna. Te? Ta mapa?
No, no. No gdzieś tak.
Ja nie wiem w sumie sam. No na pierwszym miejscu u mnie jest ta pancerna tarcza, potem pustynia, ta, bandar.
Nie za bardzo.
No i te dwie są takie jakby na równi, ta nocna. No i te góry.
Dolina Śmierci? O ile pamiętam dobrze.
Tak, no. <laughs> Do jakiej klasy chodzi?
O bo...
Do liceum już też, czy gdzie?
Rasta? Nie, on jest chyba rok młodszy ode mnie, to trzecia gimnazjum. Jesz- jeszcze jest gimbusem.
Spoko.
Jeszcze do gimbusów się zalicza.
<laughs> Trolololo. O, pionek troluje Rastę.
<laughs> On nie będzie mnie hejtował w komentarzach, co ja zrobię.
No, straciłeś widza. Albo nie, widza nie straciłeś, tylko będziesz miał łapkę w dół.
O! W końcu.
Kurde. W końcu.
No nie.
Żadnej jeszcze nie miałeś. No bo... Yy, patrz jaki defense.
Nie, miałem bardzo... Bardzo dużo miałem łapek w dół przy filmiku y, ze Skubanym. To chyba wszystko były konta z Rasty.
Ach, sorry, to ja. <laughs>
<laughs> No wiesz co. O Jezus, Jezus. Jeszcze dwa punkty są? Myślałem, że po tym już jest koniec.
No, jeszcze punktów.
Sie...
Kurde, a gdzieś znowu gdzieś tam mnie wy wywaliło i gdzie ja jestem w ogóle, nie wiem.
<laughs>
Przynajmniej kład jest.
Gra cię troluje.
No, ej, pojazdy są.
Ma, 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 mardo.
Już nie ma trollingu.
<laughs> Wiesz co, ci powiem, że kanonierka byłaby spoko, ale jakby ona się rzadziej ten, respiła.
Marek jestem. No też może.
A nie tak, że ktoś ją zestrzeli, tam nie wiem, jaki jest respawn time, z minuta, pół minuty i, i kolejna.
No szybki jest.
To jest przesadnie za szybko. Mam nadzieję, że to poprawią. Bo już nie muszą jej usuwać, bo by się ludzie wściekli, by ich zabili. Zeżarliby ich, ale...
No, no ale powinna być tylko na podboju, mi się zdaje, bo na podboju są mniejsze mapy, a na szturmie jest, wiesz, więcej ludzi w jednym miejscu i jak walniesz tą kanonierką, to jest masakra pozamiatane.
Także... No też prawda.
No i co, czemu ja nie mogę przejechać tu? Jaki trolling? No jaki ten? No.
O Boże. Ja tu się skupiam, żeby wejść na tą górkę, cały czas mnie laguje. Do kolesia tam na szczyt tej góry chcę wejść. I coś...
A gdzie on jest?
No nie. Tutaj gdzieś go słyszę. A, już po nim. Mm, dobra. Lecimy dalej. A to, to już są chyba dwa ostatnie punkty.
Kurde, boom.
Tak? Ja tutaj nie, nie ogarniam za bardzo.
No może. No chyba tak.
Trzeba się tego czołgu pozbyć.
Tu w ogóle tak dziwnie mi się gra, słabo idzie i w ogóle. Na innych mapach tam. O, trollololo.
Dobra. On, on wyszedł, kurde, z tego czołgu. No nie. Czemu go to nie zabiło? To był mocny wybuch.
Jezu, jakiś snajper skampiony na górce jeszcze.
<laughs> Kto tak śpiewa trollolololo? Viper?
Wreszcie.
<laughs> A my jesteśmy poważni i my nie śpiewamy.
Oczywiście.
Bo my się do tych normalnych <laughs> zaliczamy.
Patrz, jak ich troluje. Trolling.
No. Lol. Na B.
Trollololo. No jedź tym w...
Na B. No Boże.
No patrz, co on... No co on robi, no nie.
Jakiś z ciebie kierowca, mój Boże. <laughs>
No i zobacz w filmie tutaj ten. Parkowanie równoległe.
O Boże, jaki odrzut mu zrobiło.
Dobra, stąd idę, bo ten koleś to nie ogarnia.
No.
Nie wiem, chyba Battlefielda mama mu kupiła przed chwilą.
<laughs> No nie! Czemu oni mnie tak biją? Czuję się jak w gimnazjum. Bity z każdej strony.
Nie no, masakra jakaś.
No. Ja pierdzielę. Już chyba nie wejdę na szturm tutaj, bo mam schizę do końca życia.
Ja się zastanawiam, czy wejdę na w ogóle na armored kill.
Aha.
Jakaś pomyłka. Tam zaś snajper gdzieś na górce jest i w ogóle.
Fuck! Chciałem być taki pro elo elo, żeby z tej samej góry zeskoczyć sobie na schodki, ale nie wyszło. Prawo? Lewo? No fuck! Czemu mam takiego zeza? Nie, nie wierzę. Cały magazynek i żyję.
Jezu, jak ludzie kampią. Żegnać się tylko.
No jak tam, pewnie prowadzisz. Uuu.
Weź przestań.
Zaskoczyłeś mnie.
Właśnie dzi dzi dziwny widok, nie? No jeszcze mi ktoś killa zabrał, to jest najlepsze.
No. Dobra. Zarespimy się na tobie. O, porządny spawn.
Nie, bo ja tutaj idę i zabiję kolesia. Nie.
Kurde, jeszcze pod nogi sobie rzucić, to trzeba mieć talent. Fuck! Nie, nie wierzę.
Daj to bo.
Z drugiej górki mnie wziął. Ja pierdykam. G trzydzieści sześć C.
Oni tu gdzieś pokampieni.
No tutaj bardzo mało widać. Tutaj głównie na radarze się trzeba opierać.
No, no.
Nic innego.
No wiesz, ja jeszcze mam taki styl gry, że nie patrzę, gdzie ludzie ten...
Trolling, trolling.
Nie skradam się, tylko idę na tam, wiesz. Idę jak droga prowadzi.
Aha.
<laughs>
<laughs> W sumie dobrze.
Trochę muszę styl zmienić gry, bardziej się skradać.
Oczywiście. <laughs>
Ale ja znowu taki narwany, to nie będzie wychodzić. Nawet hitmarkerów na tym gościu nie mam, co tam na górze jest.
No, no. <laughs>
Ale z R P G można, można pociągnąć.
Każdy ma swoje... O. O Jezus! Jak oni go nie widzieli?
To jest pojazd.
No właśnie. Też cię zaskoczył jego widok, czy nie?
Ładnie.
<laughs>
Znaczy, uciekłem.
No. Tutaj mamy jakiegoś kozaka z tego, z, który zabija z samolotów, bo ma jakiś nieśmiertelnik.
Tak jak.
Zabici tam lotnictwo dwa tysiące dziewięćset coś.
Spoko. Dodam go do ulubionych.
No.
<laughs>
<laughs>
Kurde, trzeba było ten... Przejmować powoli to.
No. O Boże.
Nie ma tak się zablokować na górach, co?
No. Trochę. Boże. Rozjechał mnie kładem. To trzeba być dobrym. Trzeba mieć talent. No nie, no jeszcze to przegramy i się zrobi. No nie, jeszcze to rozbroi. Ja.
No ale to jest nasz, ten. Spoko. Jest dobrze na razie.
Wow, dobra.
Ja jeszcze nie, mi, mi nie zaliczyłem ostatniego killa. Już kolesia no tani bum, błyskło się i za fajnie, zarąbiście.
Aha. No, jest git. Dobra, to meczyk się skończył. Jakieś ostatnie słowo?
Dziękuję za grę.
<laughs> Dobra.
I pozdrawiam wszystkich widzów, czyli mnie. <laughs>
<laughs> Dobra. Pozdrawiam was, z tej strony był Pionek. Cześć.